Jesteśmy już po szufli transferowej i wiemy, jak wyglądają składy topowych drużyn na ten sezon. I wszyscy wiemy, że takie Navi, Vitality czy G dwa dalej będą w topce. Dlatego dziś pogadamy sobie o drużynach, które mogą zaskoczyć w tym roku, a niekoniecznie jest to widać na pierwszy rzut oka. Dziękuję wszystkim wspierającym, jesteście totalnymi szefami, a jeśli ty też chcesz być totalnym szefem, to kup sobie wspieraka, stary. Subskrybujcie kanał i zanim zaczniemy to... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest PirateSwap, czyli strona, na której możecie sprzedawać, kupować oraz wymieniać swoje skiny do C S A. Jeśli klikniecie w to miejsce i wpiszecie kod Frytoox, otrzymacie aż plus trzydzieści pięć procent do doładowania, czyli zamiast stu dolarów dostaniesz sto trzydzieści pięć dolarów, o jedną trzecią więcej. Możesz też wymienić skiny, które już posiadasz, na przykład trzy tańsze na jeden droższy, albo jeden drogi na trzy tańsze. Natomiast jeśli chcesz sprzedać swoje skiny za realne pieniądze, również możesz to zrobić na PirateSwap. Z kodem Frytoox również dostaniesz plus trzydzieści pięć procent do sprzedaży, czyli skina wartego sto dolarów możesz sprzedać za sto trzydzieści pięć dolarów. A sama sprzedaż jest natychmiastowa i nie musisz czekać, aż ktoś kupi twojego skina. Więc jak widzicie, naprawdę warto, dlatego klikajcie w link w opisie, a ja przechodzę do odcinka. Dobra, ja wiem, że Falcons to mem, ale skład mają naprawdę bardzo dobry. Jest tam core byłego Heroic, które grało bardzo dobrze, jak już się rozkręcili pod koniec roku. A w ten core wchodzi Kyxsan, czyli jeden z najlepszych iglów na świecie, a zdecydowanie top trzy z młodych iglów. Do tego Teses, który jest totalnym szefem i wyrasta na główną gwiazdę w zespole. No i Dexter, który nie jest zły, ale dobry też nie jest i raczej pierwszy zostanie zmieniony. Oprócz core Heroic jest tam NiKo, czyli jeden z najlepszych graczy w historii C S A, o którego Falcons walczyło i walczyło, no i go w końcu wywalczyło, niestety. No i jeszcze Magisk, który może nie miał najlepszego roku za sobą, ale ciężko jest mieć dobry rok w teamie botów, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim był siedemnastym najlepszym graczem świata, więc może się odbudować. Do tego mówi się, że m0NESY ma do nich dojść w połowie roku i wtedy Falcons będzie miało skład, który na papierze powinien wygrywać największe turnieje. A czy tak będzie? Szczerze nie wiem. Z jednej strony mają dobry skład, ale rok temu była dokładnie ta sama sytuacja, czyli w teorii spoko skład z korem drugiej najlepszej drużyny na świecie, a finalnie wszyscy wiemy, jak wyszło. Wydaje mi się, że nad Falcons po prostu wisi jakaś klątwa, a dokładniej klątwa Keozika, bo jedyne dwa turnieje, które Falcons wygrało, wygrało mając Keozika w składzie. Więc jeśli chcą wygrać Majora w tym roku, to powinni zrobić minus Magisk i minus Dexter i powołać Keozika i m0NESY'ego. O ile m0NESY'ego raczej uda się kupić G dwa, tak I T B może nie chcieć oddać swojej największej gwiazdy. Czy Falcons wygra coś w tym roku? Jeśli uda się sprowadzić m0NESY'ego w połowie roku, to myślę, że coś wygrają. A jeśli się nie uda, to raczej nie. Już teraz na Blast Bounty się nie popisali, bo pierw wypocili wygraną z ence, a potem po dosyć jednostronnym meczu przegrali z Eternal Fire, więc nie jest to dobry początek, ale jeszcze zobaczymy. Astralis w ostatnich latach też jest raczej memem niż poważną drużyną, ale również mają spory potencjał i myślę, że w tym roku regularnie będziemy ich widywać w top pięć drużyn H L T V. Dlaczego? Astralis również ma core byłego Heroic, Tylko że tego Heroic z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Heroic było jedną z najlepszych drużyn świata i przez cały rok nie schodzili poniżej top trzy, a najwięcej czasu spędzili na pierwszym miejscu. Obecny skład Astralis to jest trochę lepsza wersja tamtego Heroic, bo A W P dzierży Device, a nie Cadian, a Device może i nie jest już taki młody, ale dalej jest bardzo dobry i myślę, że w tym roku na spokojnie wróci do top dwudziestu graczy. Do tego jest Cadian, czyli bardzo dobry Eagle i w dodatku solidny snajper, więc mogą często grać na dwie A W P, co na niektórych mapach może być zabójcze. Jak na razie nie mieli zbyt wielu prób do wykazania się, bo zagrali ładnie na finałach Blasta, gdzie bez większych problemów pokonali Navi i Mouse i doszli do półfinału. Ale potem na R M R-ze grali bez Device'a, czyli głównej gwiazdy w zespole, a i tak prawie dostali się na Majora. No i teraz na Blast Bounty odpadli na Navi, więc też bez wstydu. Zobaczymy, jak im pójdzie w Katowicach, ale myślę, że mogą całkiem ładnie zagrać. No i też myślę, że w tym roku wreszcie nastąpi przełamanie i pojadą na Majora. W sumie to teraz pozycja w rankingu Valve wystarczy, więc muszą się postarać, żeby nie pojechać. Czy uda im się coś wygrać? Myślę, że zaliczą jeden finał na lanie oraz że wygrają jakiegoś mniejszego lana, bo warto powiedzieć, że drużynom tym trochę słabszym będzie łatwiej wygrywać lany, bo jest ich kurewsko dużo i te najlepsze drużyny będą jechać tam, gdzie to się najbardziej opłaca, więc jakiś tier półtora lan Astralis może na spokojnie wygrać. Przypominam o konkursie na A W P, widzowie. Już pod koniec stycznia trafi do jednego z was, więc daj tego suba, bo darmowe skiny, stary. Jedynie suba wystarczy, że dasz. Eternal Fire zaskoczyło już w zeszłym roku, ale w tym myślę, że mogą wejść na naprawdę wysoki poziom i regularnie walczyć o najważniejsze trofea. Dlaczego? Eternal Fire zrobiło tylko jedną zmianę, ale za to jak ważną zmianę. Na ławkę poszedł Calyx, czyli najgorszy gracz w zespole, który przez cały rok zakręcił zaledwie jeden zero rating, a w jego miejsce wszedł Jota, który był na wypożyczeniu w Sangal i przez cały rok zrobił jeden dwanaście rating. I to głównie dzięki niemu Sangal było takie dobre. Już teraz Eternal Fire pokazuje, że trzeba na nich uważać, bo w momencie, gdy to piszę, bez większych problemów pokonali Vitality na Blast Bounty, potem pokonali G dwa w bardzo wyrównanym meczu i w momencie, gdy to nagrywam, jest kilka godzin przed finałem na Spirit i tutaj Maciek wam pokazuje, jak im w tym finale poszło. Nawet jeśli przegrają, już teraz pokazali, że mogą być czołową drużyną w tym roku. Skoro z Calyxem dali radę zagrać naprawdę bardzo dobry rok i zaliczyć dwa finały na dużych lanach i do tego ćwierćfinał Majora, to myślę, że z Jotą mogą sięgnąć po swoje pierwsze trofeum Tier jeden w historii. I myślę, że właśnie tak się stanie. Bo do tego mają oczywiście Xantaresa, który normalnie jak wino. Z każdym rokiem coraz lepszy, więc uważam, że Eternal nieraz zaskoczy w tym roku. Jakiś czas temu nagrałem film, dlaczego nowe ence jest gorsze niż myślisz, więc możecie być zdziwieni, że ich tu daję. Ale jak obejrzycie tamten film, to zobaczycie, że wcale jakoś bardzo ich nie cisnąłem, tylko mówiłem, że mają potencjał i zobaczymy, jak to dalej będzie. Póki co nic zbytnio nie pokazali, ale dalej uważam, że mają spory potencjał na drużynę takiego niskiego tier jeden, czyli między top dziesięć a top piętnaście H L T V. ence tak naprawdę ma wszystko, czego potrzebuje dobra drużyna. Mają bardzo dobrego i bardzo doświadczonego Igla, czyli Glaive'a, do tego mocnego i doświadczonego Riflera w postaci Samnej Younga, młodych napierdalaczy w postaci Netu i Kasperskiego, ale za to niestety nie mają snajpera I to jest, myślę, największy problem ence. Wiem, że jadę po tym Podim od samego jego początku w ence, ale mija siedem miesięcy, a Podi zamiast grać coraz lepiej, to w sumie gra coraz gorzej. Jego rating z tego okresu to zaledwie jeden zero trzy, co jest okropnym wynikiem jak na snajpera. Ale obawiam się, że ence może nie chcieć go posadzić na ławce, bo w końcu to ich rodak. A gdyby tam wszedł jakiś sensowny snajper, to myślę, że właśnie takie niskie tier jeden jest jak najbardziej w ich zasięgu. A z Podim to bardziej top dwadzieścia, bo jednak bez snajpera ciężko się gra. Było nie wywalać Hadesika. Dużo o Heroic w tym filmie, ale nie moja wina, że co roku zmieniają skład i to na taki, który ma potencjał. Bo teraz po sprzedaniu całego składu znowu zrobili taki, który naprawdę może zaskoczyć. Bo wzięli sobie core Sangal, które było mocnym tier dwa w zeszłym roku, a wzmocnili ten core o takich graczy jak SunPayus, czyli naprawdę bardzo dobry snajper, a w Sangal brakowało właśnie snajpera, bo samej był strasznie niestabilny i albo robił jeden dwadzieścia rating, albo zero osiemdziesiąt. A SunPayus jest jednym z najlepszych snajperów świata, więc solidne wzmocnienie. Do tego mają Tnira, którego kupili z Gun five. Tnir jest totalnym napierdalaczem i przez pół roku w Gun five zakręcił jeden dwadzieścia rating, co jest wręcz wybitnym wynikiem. A do tego wszystkiego jest Nilo, który obecnie siedzi na ławce. Dlaczego? Jak napisali, Nilo napotkał okoliczności osobiste, które sprawiły, że znaczący skok na poziom tier jeden Counter-Strike'a był w tym czasie szczególnie trudny. Było to zaskoczenie dla wszystkich, w tym dla samego Nilo. Chociaż początkowo planowaliśmy, że Nilo będzie częścią wyjściowego składu, jesteśmy zobowiązani do wspierania go, gdy pracuje nad powrotem. Nasza wyjściowa piątka jest zablokowana i będzie miała szansę się wykazać. Dlatego Nilo nie będzie miał gwarantowanego miejsca. Będzie musiał walczyć o powrót do drużyny. To, że nie ma zagwarantowanego miejsca w drużynie, nie brzmi najlepiej, ale zgaduję, że za miesiąc czy dwa po prostu wejdzie w miejsce najgorszego zawodnika w teamie i tyle. Bo Nilo jest naprawdę bardzo dobry i z nim w składzie Heroic wyglądałoby naprawdę bardzo dobrze i będą mieli naprawdę młody skład, więc potencjał spory. Za dużo tego naprawdę mówię. Chuj niech będzie, wklej to nawet. Zostaw to, Maciek. Wklej, jak mówię, że jest za dużo tego naprawdę, żeby mi w komentarzach nie pisali i to, co teraz gadam, też wklej. Ale nie uważam, żeby wygrywali najważniejsze turnieje. Raczej będą stabilnie stać w top piętnaście, co oczywiście również jest świetnym wynikiem i nie jeden mniejszy turniej wygrają. No i na koniec BetBoom. Ich nowy skład jest bardzo niepozorny, ale naprawdę mają wszystko, czego potrzebują do wygrywania największych turniejów. Mają bardzo dobrego i bardzo doświadczonego igla w postaci Bombela. Ktoś może powiedzieć, że jak Bombel dobry, przecież chuja ugrał w ostatnim czasie, tylko że nie miał zbytnio kiedy i z kim czegoś ugrać. Bo jak był w One Win, to zmagał się ze sporymi problemami prywatnymi, do tego skład tam nie był jakiś wybitny. Potem poszedł do Cloud nine, gdzie przez chwilę grali, ale potem były wieczne zmiany i ciężko było im cokolwiek ugrać. A teraz wreszcie ma skład, z którym może coś pograć. A nie możemy przecież zapominać, jaki sukces osiągnął w Navi. Nawet Simple jakiś czas temu mówił, że z nikim mu się tak dobrze nie grało, jak w tamtym składzie Navi i że był to świetny team rozbity przez wojnę. Więc myślę, że Bombel naprawdę wyciągnie wiele z chłopaków, a tych ma bardzo dobrych. Na snajperce jest Zorte. Nie jest to może najlepszy snajper na świecie, ale zły też nie jest, a może z Bombelem wejdzie na jeszcze wyższy poziom.
Do tego Ax1Le, czyli klasa sama w sobie. Co prawda trochę zniknął w Cloud nine, ale nie dlatego, że grał słabo, tylko tak jak mówiłem, ciągłe zmiany. Ax1Le jest dalej bardzo młody, bo ma ledwie dwadzieścia dwa lata, więc cała kariera przed nim. A teraz wreszcie po tych paru latach w cieniu ma skład, z którym może coś ugrać. Mają też Magnoyeza, czyli również dobrego, młodego zawodnika, który gra coraz lepiej i też może stać się niezłym napierdalaczem. No i jest Siren. On akurat jest chujowy, ale zawsze można go wymienić, ale też w każdym teamie musi być tajna waliza noszona na plecach. B D ma naprawdę wszystko. Mają młodych, doświadczonych graczy oraz Magnoyeza, który myślę, że zaskoczy. Również drużyna, którą w tym roku myślę, że regularnie będziemy widzieć w top dziesięć i raczej uda im się wygrać coś mniejszego. No i to tyle. Chciałem tu dać jeszcze The Mongols, ale oni zaskoczyli w zeszłym roku, a w tym po prostu myślę, że będą trochę lepsi. A wy myślicie, że jaka drużyna namiesza w tym roku? Piszcie w komentarzach, a ja chyba się zabieram za robienie historii G dwa, bo dawno nie było żadnej historii na kanale. Siemano!